Kompletny przewodnik po Esentepe na Cyprze. Co zobaczyć? Gdzie spędzić wakacje i gdzie kupić nieruchomość? Esentepe znajduje się w północnej części wyspy Cypr, w cudownym regionie Kyrenia. Miasto zdobi brzeg Morza Śródziemnego i graniczy z malowniczymi miejscami, takimi jak Katalkoj, Alagadi i Bahçeli. Esentepe przyciąga turystów wyjątkową linią brzegową oraz możliwością poznania narodowych tradycji i kultury Cypru. Dzięki dogodnym drogom łatwo jest dotrzeć do innych malowniczych zakątków wyspy. Jednym z głównych klejnotów Esentepe jest lokalny klub golfowy, położony w panoramicznym miejscu z widokiem na morze. Tutaj można nie tylko cieszyć się rundą golfa, ale także podziwiać wyjątkową scenerię. Kolejną atrakcją Esentepe jest Muzeum, Centrum Sztuki Tradycyjnej, w którym można zagłębić się w historię lokalnej sztuki i rzemiosła, obejrzeć eksponaty, a nawet kupić unikalne ręcznie robione przedmioty. Esentepe znajduje się w wyjątkowej lokalizacji na północno-wschodnim wybrzeżu wyspy Cypr, w otoczeniu wspaniałych gór i krystalicznie czystego morza. Sąsiaduje z przybrzeżnym rezerwatem Alateke, który jest domem dla wielu rzadkich gatunków roślin i zwierząt. Rezerwat oferuje niezapomniane możliwości piknikowania, pieszych wędrówek lub po prostu podziwiania inspirujących krajobrazów. Esentepe słynie również z malowniczych kawiarni i restauracji, w których można skosztować tradycyjnej cypryjskiej kuchni. Większość z nich znajduje się wzdłuż wybrzeża, oferując wspaniałe widoki na morze i pobliskie góry. Podsumowując, Esentepe to świetny wybór dla osób szukających spokojnych i relaksujących wakacji na Cyprze, które chcą dowiedzieć się więcej o lokalnej kulturze i historii oraz podziwiać piękno plaż i krajobrazów. Ze względu na dogodną lokalizację Esentepe jest również idealną bazą wypadową do podróżowania po wyspie, zapewniając łatwy dostęp do innych kurortów i atrakcji na Cyprze. Ponadto Esentepe szczyci się bogatą historią i architekturą. W mieście znajduje się wiele starych budynków, w tym kościół Świętego Hilariona, zbudowany w dwunastym wieku. Kolejną zaletą Esentepe jest korzystny klimat. Podobnie jak większość Cypru, oferuje on gorące i słoneczne dni latem oraz łagodną pogodę i stosunkowo ciepłe noce zimą. Dzięki czemu Esentepe jest idealnym miejscem dla tych, którzy chcą odpocząć od mroźnej zimy i cieszyć się ciepłym śródziemnomorskim klimatem.
Esentepe posiada również zróżnicowaną infrastrukturę, która przyczynia się do komfortowego wypoczynku dla wszystkich gości. Miasto oferuje wiele sklepów, restauracji, kawiarni, barów, aptek i centrów medycznych. Dla dzieci dostępne są place zabaw, a dla podróżnych wypożyczalnia samochodów i usługi wycieczkowe. Wideo o Esentepe. Podsumowując, Esentepe to świetne miejsce dla tych, którzy szukają pięknych plaż i krajobrazów, chcą dowiedzieć się więcej o lokalnej kulturze i historii oraz chcą odpocząć od zgiełku miasta. Jest to miejsce, w którym można cieszyć się spokojnym i relaksującym otoczeniem, mając jednocześnie dostęp do wszystkich potrzebnych udogodnień. jeden. Esentepe na mapie. Esentepe znajduje się w północnej części Cypru, na półwyspie Kyrenia. To malownicze miasto położone jest na wybrzeżu Morza Śródziemnego i sąsiaduje z tak znanymi kurortami jak Kyrenia i Alsaniak. Esentepe to niewielka osada licząca około pięciu tysięcy mieszkańców. Ale w sezonie letnim liczba mieszkańców wyraźnie wzrasta ze względu na turystów. Na zachodnim krańcu Esentepe znajduje się zaciszna plaża, która jest idealna dla osób poszukujących ciszy i spokoju. Można tu podziwiać piękne widoki na morze i okoliczne góry oraz spędzać czas w spokojnym otoczeniu, ciesząc się cypryjską przyrodą. Ponadto na mapie Esentepe można znaleźć lokalny port, który służy jako punkt wyjścia dla wycieczek łodzią. Można tu wynająć łódź i podziwiać wspaniałe widoki i krajobrazy. Esentepe słynie również z przytulnych kawiarni i restauracji położonych przy plaży. Można stąd podziwiać piękne widoki na morze i pobliskie góry. Odwiedzający mogą tu skosztować pysznego cypryjskiego wina, tradycyjnych potraw i podziwiać malowniczy zachód słońca. Wreszcie, Esentepe jest doskonałym miejscem do odkrywania naturalnego piękna Cypru. Miasto znajduje się w pobliżu różnych parków przyrody i szlaków, po których można wędrować lub jeździć na rowerze i podziwiać lokalne krajobrazy. Tak więc Esentepe na mapie wygląda jak bardzo atrakcyjne miejsce na wakacje ze względu na dogodną lokalizację na wybrzeżu, bliskość innych miejscowości wypoczynkowych i atrakcji na Cyprze, a także piękne plaże, port i zachwycającą przyrodę. dwa. Zabytki Esentepe. Esentepe to malownicze miasteczko na Cyprze, które pomimo niewielkich rozmiarów posiada wyjątkowe atrakcje przyciągające turystów z całego świata.
Jedną z głównych atrakcji Esentepe jest antyczne miasto Antiphonitis. To stanowisko archeologiczne obejmuje starożytny klasztor i kościół z niesamowitymi freskami. Odwiedzający mogą zwiedzić ten starożytny kompleks, poznać historyczne i kulturowe dziedzictwo wyspy i podziwiać widoki na otaczającą przyrodę. Jednym z najbardziej imponujących miejsc w Esentepe jest bez wątpienia zamek Buffavento. Położony ponad dziewięćset metrów nad poziomem morza zamek Buffavento został zbudowany w murach Bizancjum około dziesiątego wieku i oferuje spektakularne panoramiczne widoki na okolice. Wewnątrz zamku można zobaczyć różne historyczne ruiny, w tym mury obronne, wieże i koszary. W Esentepe warto również odwiedzić dom żółwia plaża Alagadi. Jest to rezerwat przyrody, w którym można zobaczyć dwa gatunki żółwi morskich, które przybywają tu co roku, aby złożyć jaja. Plaża i woda są tu krystalicznie czyste, dzięki czemu jest to miejsce do relaksu i obserwacji dzikiej przyrody. Ponadto Esentepe znajduje się obok pasma górskiego, gdzie można podziwiać wspaniałe górskie krajobrazy, szlaki turystyczne i odkrywać rzadkie gatunki roślin i zwierząt. Miejsca te są idealne do uprawiania turystyki i pieszych wędrówek. Kolejną atrakcyjną cechą Esentepe jest klub golfowy, który jest nie tylko miejscem do uprawiania sportu, ale także zachwycającym miejscem, w którym przeplata się piękno natury, elegancki design i doskonałe warunki do gry w golfa. Miłośnikom aktywności na świeżym powietrzu i przyrody Esentepe oferuje wiele szlaków pieszych i rowerowych, a także możliwość zorganizowania wycieczek w góry. Ogólnie rzecz biorąc, Esentepe to idealne miejsce dla tych, którzy chcą cieszyć się pięknem Cypru i doświadczyć jego bogatej kultury. Dzięki restauracjom, sklepom i atrakcjom przyrodniczym Esentepe jest jednym z najbardziej zapadających w pamięć miejsc na W Y S P I E trzy. Plaże Esentepe. Esentepe znajduje się na wybrzeżu Morza Śródziemnego i słynie z pięknych plaż, które przyciągają turystów z całego świata. Jedną z najpopularniejszych plaż w Esentepe jest plaża Coral Bay. Plaża ta położona jest w malowniczej okolicy i oferuje wiele udogodnień, takich jak leżaki, parasole, prysznice, a także kawiarnie i restauracje nad brzegiem morza. Plaża Coral Bay słynie ze złotego piasku i krystalicznie czystej wody, dzięki czemu jest widoczna do pływania i uprawiania różnych sportów wodnych, takich jak żeglarstwo, nurkowanie i nurkowanie z rurką. Kolejną wspaniałą plażą w Esentepe jest plaża Adilaga. Ta plaża znajduje się po wschodniej stronie miasta i słynie z przyrody i spokojnej atmosfery.
Jest to idealne miejsce dla tych, którzy chcą uciec od miejskich statków i uchwycić samotność, marząc o widoku na morze i otaczające góry. Plaża Alagadi przyciąga również miłośników aktywności wodnych, takich jak jazda na nartach wodnych i pływanie łódką. Ponadto w Esentepe można znaleźć wiele innych plaż, z których każda ma swoją własną scenerię i piękno. Na przykład plaża Tatlisu, położona na południowym wybrzeżu miasta, cieszy się naturalnym pięknem i przejrzystością wody, dzięki czemu jest to miejsce do pływania i relaksu na plaży. Różnorodne kawiarnie i restauracje z widokiem na morze. Ponadto po zachodniej stronie Esentepe znajduje się plaża Bahçeli, na której panuje spokojna i przytulna atmosfera. Ich krystalicznie czyste wody i malownicze krajobrazy. Plaże Bahçeli są idealne dla tych, którzy szukają prywatności i chcą cieszyć się niezapomnianymi miejscami nad morzem i w górach. To miejsce jest również idealne na romantyczne zachody słońca. Podsumowując, Esentepe jest źródłem wakacji na plaży, spełniającym wszystkie gusta i zainteresowania. Niezależnie od tego, czy chodzi o aktywne sporty wodne, czy relaksujące wakacje na łonie natury. Esentepe obiecuje niezapomniane wrażenia na wybrzeżu Cypru. cztery. Nieruchomości Esentepe do wynajęcia i do kupienia. Esentepe jest jednym z najpopularniejszych miejsc wakacyjnych na Cyprze, więc istnieje wiele różnych nieruchomości na sprzedaż i wynajem. Zainteresowany nieruchomość Esentepe? Skorzystaj z sekcji na naszej stronie internetowej. Sprawdź osiedle mieszkaniowe w Esentepe, jeśli chcesz kupić nieruchomość w Esentepe. Możesz wybierać spośród szerokiej gamy nieruchomości, w tym mieszkań, willi, kamienic i t. Ceny nieruchomości w Esentepe różnią się w zależności od rodzaju i lokalizacji nieruchomości, ale ogólnie są stosunkowo niskie w porównaniu z innymi miejscami wakacyjnymi na wyspie. Mieszkania w Esentepe są często zlokalizowane w nowych kompleksach mieszkalnych, które są wyposażone we wszystkie niezbędne udogodnienia zapewniające komfortowy pobyt, takie jak basen, ogród, parking i t. Mieszkania mogą mieć od jednej do kilku sypialni i łączną powierzchnię od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Ceny mieszkań w Esentepe zaczynają się od pięćdziesięciu tysięcy euro za kawalerkę. Wille w Esentepe oferują dużą powierzchnię i komfortowe życie w prywatnym domu. Wille są zwykle położone na dużych działkach, wyposażone w basen i ogród, a ich łączna powierzchnia wynosi od stu pięćdziesięciu do pięciuset metrów kwadratowych.
Ceny willi w Esentepe zaczynają się od stu pięćdziesięciu tysięcy euro. Istnieje również wiele kamienic w Esentepe, które są połączeniem mieszkania i willi. Kamienice mają łączną powierzchnię od osiemdziesięciu do dwustu metrów kwadratowych i mogą mieć od dwóch do czterech sypialni. Ceny kamienic w Esentepe zaczynają się od osiemdziesięciu tysięcy euro. Ponadto, jeśli jesteś zainteresowany wynajmem nieruchomości w Esentepe, istnieje wiele nieruchomości dostępnych na wynajem krótko- lub długoterminowy. Wynajem mieszkania w Esentepe będzie kosztować od trzystu euro miesięcznie, w zależności od wielkości, lokalizacji i stanu mieszkania. Wynajem willi w Esentepe może kosztować od tysiąca euro miesięcznie. Chociaż Esentepe jest jednym z najpopularniejszych miejsc wakacyjnych na wyspie. Rynek nieruchomości w mieście pozostaje stabilny i oferuje atrakcyjne możliwości dla inwestorów. Wielu zagranicznych nabywców kupuje nieruchomości w Esentepe jako drugi dom wakacyjny lub w celach inwestycyjnych. W ostatnich latach wzrosło również zainteresowanie nieruchomościami w Esentepe. Nieruchomości na północnym wybrzeżu Cypru, który znajduje się w pobliżu Esentepe. Ogólnie rzecz biorąc, Esentepe to atrakcyjne miejsce do zakupu lub wynajmu nieruchomości na Cyprze. Dzięki różnorodności obiektów i przystępnym cenom, Esentepe może zaoferować zakwaterowanie dla wszystkich potrzeb i budżetów. pięć. Esentepe Cypr Północny opinie podróżnych i rezydentów. Esentepe jest jednym z najbardziej atrakcyjnych miejsc wakacyjnych na Cyprze i jest chętnie odwiedzane przez turystów z całego świata. Wielu z nich chwali to malownicze miasteczko, jego plaże, atrakcje i udogodnienia, pozostawiając po swojej wizycie entuzjastyczne recenzje. Jedna z turystek opisała swoje wakacje w Esentepe. To były magiczne wakacje. Plaże tutaj są wspaniałe, zwłaszcza plaża Corina. Miasto jest bardzo czyste i schludne, z dużym wyborem kawiarni nad morzem. Zdecydowanie wrócę tu ponownie. Inny turysta, który odwiedził Esentepe, wyraził zainteresowanie. Byłem zaskoczony pięknem tego miasta. Polecam Esentepe dla tych, którzy szukają spokojnych i komfortowych wakacji. Wielu mieszkańców Esentepe również mówi o swoim mieście z wielkim szacunkiem. Jeden z nich powiedział: mieszkam w Esentepe od wielu lat i nie wyobrażam sobie lepszego miejsca do życia.
Inny mieszkaniec Esentepe dodał: pracuję w lokalnej restauracji i mogę śmiało powiedzieć, że Esentepe jest miejscem, w którym można znaleźć świetne jedzenie wykonane z naturalnych produktów. Jestem dumny, że tu mieszkam i pracuję. Dzięki temu Esentepe otrzymuje wiele pozytywnych opinii od turystów i mieszkańców. Wspaniałe widoki na piękno i czystość miasta, a także wspaniałe plaże i obiekty wakacyjne. Niektórzy podkreślają również malownicze i górzyste krajobrazy Esentepe, a także komfortowe wakacje. Nasi eksperci mogą bezpłatnie pomóc Ci wybrać dokładnie taką nieruchomość, jakiej potrzebujesz. Wszystko jest całkowicie bezpłatne. Przejdź do strony, odpowiedz na trzy pytania, otrzymasz wybór przedmiotów. Chociaż każdy jest inny i opinie mogą się różnić. Ogólnie Esentepe otrzymuje wiele pozytywnych recenzji i jest uważane za jedno z najbardziej atrakcyjnych miejsc do wypoczynku i życia na Cyprze. Jeśli planujesz odwiedzić Esentepe, koniecznie przeczytaj opinie innych osób i wybierz miejsca, które najlepiej odpowiadają Twoim potrzebom i preferencjom. sześć. Pogoda w Esentepe. Esentepe, położone na północnym wybrzeżu Cypru, ma charakterystyczny klimat śródziemnomorski. Lato w Esentepe jest gorące i suche. Jesień łagodna i przyjemna. Zima umiarkowanie ciepła, a wiosna świeża i ożywiona. W miesiącach letnich, od czerwca do września, temperatury w Esentepe mogą osiągać wyniki od trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza w godzinach dziennych, co może być dość gorące, ale bryza od morza zwykle łagodzi ten upał. Dzięki ciepłej pogodzie i temperaturze wody morskiej wynoszącej około od dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Lato to długi czas na pływanie i opalanie się w oparciu o emisję Esentepe. Jesień w Esentepe rozpoczyna się w październiku i trwa do końca grudnia. W tym okresie temperatury zwykle wahają się od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Jesień w Esentepe to czas umiarkowanych temperatur i mniej stałych źródeł światła, co czyni ją idealną do zwiedzania i podziwiania pięknych krajobrazów. Zima w Esentepe, od grudnia do lutego, jest zwykle dość łagodna i umiarkowana. Temperatura utrzymuje się na poziomie od dwunastu do osiemnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia, ale może spaść do od ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza w godzinach nocnych. Miesiące zimowe w Esentepe oferują deszczowe dni, ale rzadko są one długotrwałe i zwykle nie przeszkadzają w cieszeniu się wakacjami.
Wiosna w Esentepe rozpoczyna się w marcu i trwa do końca kwietnia. Zwykle pozostając dość chłodna z temperaturami między od szesnastu do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. O tej porze roku przyroda ożywa, a piękne kwiaty zaczynają kwitnąć na całym obszarze. W miarę zbliżania się lata temperatura stopniowo wzrasta, a okres ten jest bardzo sezonem wakacyjnym w Esentepe. Ponadto warto wziąć pod uwagę, że Esentepe może mieć bardzo silne wiatry, szczególnie wiosną i jesienią. Może to prowadzić do zmian temperatury i warunków pogodowych. Dlatego zaleca się uwzględnienie prognozy pogody podczas planowania podróży i zabranie odpowiedniej odzieży. Tak więc Esentepe na Cyprze ma typowy klimat śródziemnomorski, z gorącymi latami, ciepłymi i przyjemnymi jesieniami, łagodnymi zimami i chłodnymi wiosnami. Niezależnie od pory roku. W Esentepe zawsze jest wiele możliwości rekreacji na świeżym powietrzu, wakacji na plaży, spacerów i uprawiania sportów na świeżym powietrzu. siedem. Infrastruktura w Esentepe. Esentepe ma rozwiniętą infrastrukturę i wszystkie udogodnienia niezbędne do wygodnego życia i rekreacji. W mieście znajduje się wiele restauracji, barów, sklepów, centrów handlowych, banków, aptek i placówek medycznych. Poniżej znajduje się więcej informacji na temat niektórych aspektów infrastruktury Esentepe. Transport. Esentepe posiada dworzec autobusowy, z którego można dojechać do najbliższych miast na Cyprze. Miasto oferuje również usługi taksówkarskie, wynajem samochodów i skuterów, które rejestrują wycieczki w Esentepe i okolicach. Miłośnicy samodzielnego podróżowania znajdą tu wszystkie niezbędne warunki do komfortowego pobytu. Edukacja. Esentepe obejmuje również liczne instytucje edukacyjne, w tym szkoły publiczne, a także przedszkola i uczelnie wyższe. Jakość edukacji w mieście jest uznawana za wysoką i zgodną z wymogami europejskimi, zapewniając uczniom wszystkie niezbędne zasoby do wzrostu i rozwoju. Szkoła Miejska Bellapais, ulica Mustafa Lefkeli Sokak, numer dwa, Kyrenia, The English School of Kyrenia, Nauki Street, Beylerbeyi, Cyprus Science University, doktor Fazil Kuszuk Street, Ozankoy. trzy. To tylko kilka przykładów obiektów i ich adresów w Esentepe na Cyprze.
W mieście znajduje się wiele innych obiektów, które mogą być przydatne dla turystów i mieszkańców, w zależności od ich potrzeb. Ogólnie rzecz biorąc, Esentepe na Cyprze to miasto z rozwiniętą infrastrukturą, które posiada wszystkie udogodnienia niezbędne do wygodnego życia. Podsumowanie i wnioski. Esentepe na Cyprze to niesamowite miejsce na wakacje i życie. Z malowniczymi plażami, mnóstwem rozrywek i zajęć, dobrze rozwiniętą infrastrukturą i połączeniami transportu turystycznego. Pomimo pewnych czynników, takich jak możliwe tłumy turystów w sezonie, stosunkowo wysokie ceny w niektórych restauracjach i kawiarniach oraz zatłoczenie w popularnych obszarach miast, Esentepe nadal przyciąga i urzeka zarówno turystów, jak i mieszkańców. Esentepe jest dla tych, którzy pragną obserwować malownicze plaże i orzeźwiającą morską bryzę, a także dla aktywnych podróżników szukających różnorodnych rozrywek i zajęć. To miasto zapewnia łatwy system transportu i doskonałe usługi medyczne. Co więcej, Esentepe jest odpowiednie dla tych, którzy chcą osiedlić się w spokojnym, bezpiecznym i przyjaznym miejscu o przyjemnym klimacie. Podsumowując, Esentepe to wspaniała wakacyjna i stała rezydencja, łącząca wyjątkowe piękno przyrody, nowoczesną wygodę i komfort odpowiedni dla różnych typów ludzi.